Wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak widzicie po tytule, mam dzisiaj kolejny odcinek z serii osiem sposobów na śmierć. Powiem wam, że przyszłam taki troszkę mały um, fuck up, ponieważ myślałam, ona była jakiś czas temu w ogóle Łucja? Czekajcie, Łucja, sprawdzę najpierw. Łucja. Łucja tam w którymś odcinku była już ugryziona. Ja myślałam, że to już się dzieje, w sensie tutaj, jeśli chodzi o śmierć, no ta królicza grypa, ale się okazało, że nie, także poczytałam więcej, troszkę się więcej dowiedziałam.
Smex?
I jednak musi być jeszcze raz ugryziona, także zobaczymy, czy się uda, bo jak widzicie, nie są w dobrych y, stosunkach.
Lifwa. Noyospa?
Także zobaczymy i z tego co wiem, to ona musi właśnie w nos ugryźć, nie?
Squiff.
I się widzę, że nie udało, także y, pokrzyczymy troszkę, powyzywamy. Bo co tu mamy za nastrójnik harce gryzonia? No, ona powinna, wiecie, nie sprzą-, mieć niesprzątaną klatkę jedzenia. No zobaczymy, może się, wiecie, uda jakoś, nie? Także co? Tutaj powyzywamy, pokrzyczymy,
Smex?
żeby, wiecie, to jednak poszło jakoś. O, już widzicie, bo już mam dosyć spory tutaj pasek nienawiści, także yy, baw się. Zobaczmy, czy się teraz uda i czy będzie gryźnięcie.
Oh, Dolphus Gam.
O, o. Chyba jeszcze nie.
Alupras Loney, huh?
O!
Oh.
Dobra. Yy. Czekajcie, czy to było to? Maleńkie ugryzienie, a, a tak bardzo boli. Hm. Powiem wam, że jestem ciekawa. Zobaczymy, czy to już będzie to. Czy po tych dwóch godzinach nam, wiecie, coś tutaj zleci. A czy ty tu masz na przykład opcję, jak powiem, shiftem sobie nacisnę. Modyfikuj aktywność gryzonia. To nie, to tego nie chcemy, dobra. Bo ostatnio chyba właśnie już miała tu maleńkie ugryzienie. O, widzicie, już tutaj dwadzieścia sześć minut, dwadzieścia minut. Zobaczymy, czy coś się zmieni. A jak nie, to będziemy tutaj y, działać dalej, nie? Żeby tutaj jakieś tam, nie wiem, zamu-, nie zamulenie, tylko oszołomienie chyba y, się pojawiło. Dobra, ej, wiecie co? To chyba jednak nie było to. Bo tutaj się nic nie pokazuje, a powinien jednak taki nastrójnik jakiś tam być. Także próbujemy, moi drodzy, jeszcze raz. Zwyzywamy jeszcze, poskrzyczymy. I jeszcze raz próbujemy się pobawić. O. Nie, to jest jakiś rozczarowujący napój, to tam nas nie interesuje.
O, co, co się tutaj dzieje? A, paskudne otoczenie to nas nie interesuje. Chodź, ty się musisz tutaj zająć teraz naszym gryzoniem.
Okay.
Matko, co to, co to było? Łucja, kobito. Mam nadzieję, że cię ugryzie.
Shemagra Finata.
Okej, kolejny raz widzę było.
Oh. Oh.
Ale to chyba nadal nie było to. Rozmawiaj z wyzywa jeszcze raz. I chodź jeszcze skrzyczeć. I zobaczymy. No, wyzywaj, wyzywaj. No bo widzicie sami, tutaj już, no niby uwaga, aktywność, ale już mają taki czerwony pasek, to powinno też pójść, nie? W sumie wiem, że tam klatka powinna być nieposprzątana i tak dalej. No ale myślałam, że to też da jednak radę, nie?
Uh.
Bo tutaj mamy cały czas, że była maleń, ma maleńkie ugryzienie, nie?
Bamboo?
Weź sobie chociaż jeszcze raz się pobawisz.
Inaru. <laughs> Oh, Shurao.
Dobra.
Oh, Sangula.
O!
Oh.
Czyżby to było teraz? Nie wydaje mi się, żeby to było to. Chyba jednak musi serio być coś z tą klatką i z jedzonkiem.
Uh-huh.
Musi być po prostu zdenerwowany, bo no, mi się wydaje, żeby to jednak jakieś... Um... Aj, co tu się dzieje? Skrzycz. Tu by musiał chyba jakieś powiadomienie przyjść, że ten... Yy, że coś jest nie tak, nie?
Smack? Oh.
A tutaj nic takiego się jednak nie pojawiło, więc dobra. To ja po prostu chyba już do was wrócę, jak będzie tutaj klatka um, zanieczyszczona, bo bez sensu, jak mamy tak, wiecie, czekać i czekać. Dobra, y, została już Łucja ugryziona, bo w końcu tutaj klatka była do sprzątania. Jak widzicie, dostałam informację, Łucja zaczyna czuć ból głowy i dziwne drapanie w gardle. Wygląda na to, że zachorowała na poważną chorobę. I tutaj mamy oczywiście takiego wściekłego chomiczka. I tutaj mamy nastrójnik. Niewyraźna mina, zaraźliwa choroba gryzoni. Łucja nie czuje się najlepiej, głowa pęka i z bólu i nie może się pozbyć kaszlu. I tutaj to chyba bodajże trwa trzy dni, żeby do tego doszło, także się cieszę, że się wreszcie udało i jednak trzeba mieć naprawdę brudną klatkę, żeby to zadziałało. Ja już powiem wam, że już wstawiłam sobie kolejnego zwierzaczka nawet tu do góry. Tutaj przyspieszę. I widzicie, bo już mówienie, może jest coś ze zwierzakiem nie tak. No ale musi być naprawdę tutaj brudna klatka, żeby to zadziałało, także jeśli chcecie tutaj to wykorzystać, no to yy, naprawdę musicie czekać, aż ta klatka się zabrudzi, to trwanie jest trzy dni. Także no chwilę musiałam poczekać, bo już była parę razy pogryziona, no i co? I odzywam się już po prostu yy, do was, no za chwilkę.
I za chwilę zmieni nam się tutaj, powiem wam to, bo ten nastrójnik, także jeszcze dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy minuty. O, dwadzieścia. O, o, mamy, czekajcie, tutaj jest nowe, co my tu mamy? Yy, zgryźliwa gorączka. Łucja czuje się jeszcze gorzej, jej kaszel przerodził się w wysoką gorączkę, zawroty głowy i utrata kontroli nad pęcherzem też nie zwiastują niczego dobrego. Powinna zbadać swoją przypadłość na komputerze, żeby znaleźć lekarstwo. I gorączka wściekłych gryzoni za dwadzieścia trzy godziny. No i tutaj możemy oczywiście dzięki temu lekarstwowi, które kupimy przez komputer, właśnie się uratować, ale my oczywiście tego nie chcemy. Także co, czeka nas kolejne czekanie dwadzieścia trzy godziny, w sensie dla to sekundka, żeby tutaj zobaczyć, co jaka będzie, wiecie, następna rzecz, przypadłość, czy się będzie tutaj gorzej jakoś zachowywać. I powiem wam, że tylko się tutaj Łucji kręciło dosyć w głowie, no i rzeczywiście pęcherz jej dosyć szybko spadał, a my tu, jak widzicie, za trzydzieści sekundek tak naprawdę yy, będziemy mieć kolejną fazę już gorączki, także jestem ciekawa, co teraz dostaniemy za nastrójnik. I dwie, jedna i zero. Dobra, no to za chwilę dostaniemy nowy nastrój, a to możesz tu wytrzeć w ogóle w międzyczasie.
Shuksa.
Bo jest tutaj troszkę tego. Przyspieszymy, bo coś widzę, że się mm, zacięło. O! Zarażasz. Stan Simki o imieniu Łucja jest coraz bardziej niebezpieczny dla otoczenia. Znajdujący się w pobliżu mogą się zarazić gorączką wściekłych gryzoni. Łucja powinna jak najszybciej poszukać pomocy za pośrednictwem komputera albo udać się do miejscowego weterynarza. Nieleczona y, gorączka wściekłych gryzoni może prowadzić do śmierci. Dobrze, to chodź od razu szybko do domu tutaj, do góry, żebyś ty mi nikogo nie zaraziła. I mamy tutaj y, oszołomiona nastrójnik. I to z pewnością przypadek gorączki wściekłych gryzoni. Łucja zaczyna majaczyć, a jej choroba jest niebezpiecznie zaraźliwa. Stan Simki wyraźnie się pogarsza. Powinna ona skorzystać z komputera, aby zbadać swoją chorobę lub natychmiast wybrać się do weterynarza. Nieudanie się pomocy może mieć bardzo poważne konsekwencje. Śmierć za dwadzieścia dwie godziny. Także no, jeszcze chwilka i już będziemy mieć tutaj tą śmierć. Czy tutaj jeszcze jakieś mamy? Ogonek cierpi z głodu. Ogonkowi za chwilę damy sobie coś do jedzonka. Zupełnie mu jedzenie. Uciekaj, żebyś ty mi nikogo nie zaraziła, tylko sprawdzę, czy oni tutaj coś mają, ale nie, wszystko jest ok. Leć mu najpierw dać jeść, chodź sobie skorzystać, no i co? I będziemy tu siedzieć i czekać na ten wielki moment. I mamy już, powiem wam, no czterdzieści trzy minuty, także jeszcze chwilka. No dokładnie, zobaczymy, co to będzie, moja droga.
Ile mamy? trzydzieści minut. No widzicie, i ona tak po prostu sobie kaszle co chwilę, nie? No i jeszcze zawroty miała przez ten czas, jak już tam wspominałam. No powiem wam, że to jest śmierć, na którą się troszkę czeka i łatwo idzie jej zapowiedź, bo wy sami widzicie. O, o, o! Czekajcie. Łucja kolor toczy pianę z ust, przechodząc w końcowe stadium gorączki wściekłych gryzoni. Czekajcie, ja chcę tutaj to wszystko ładnie widzieć. Dobra. Matko, ej, ale powiem wam, że to wygląda strasznie, nie? Ojejciu. E, czekajcie, kliknę tutaj. Matko, i mamy kolejną śmierć, moi drodzy. Udaną. Okej, ci przechodzą przez ścianę, widzę. Ciekawe, czy mroczny kosiarz tu przejdzie. Hm. No. No ciekawe, no bo ja nawet drzwi nie mogę wstawić, żeby on tam mógł przejść, także jestem ciekawa. Przyspieszymy, no bo... Ale ma takie poliki, nie? Taki chomik. Hm.
Glimbo.
Ty płaczesz, ty tam nic, ty tylko obserwujesz. Hm. Aha, oni tu przechodzą, dobra. Okej, no i mamy mrocznego kosiarza, jak wiecie, śmierć z powodu gorączki wściekłych gryzoni. Co tu się dzieje? Zobacz, co się dzieje. Bądź świadkiem śmierci. Została wasza dwójka. <laughs> Hmm. No jedź. No niestety, moi drodzy, ale tak, takie, taka, tak to bywa, tak? Po kolei, o. Lucja. Kolor, czyli zostały nam dwie osóbki. Obstawiajcie, kto będzie szybciej. Czy będzie szybciej Paulina, czy będzie szybciej Emil. Ciekawe, czy tutaj traficie. No macie pięćdziesiąt procent szans, także <laughs> dosyć mało. A co? A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. I co? I zapraszam do subskrypcji, do odwiedzenia mojego Twittera i do usłyszenia do następnego. Pa, pa!